Mamy środę 9 października, wybiła godzina 12, a Państwo słuchają Tabletowo FM. Ja nazywam się Jakub Malec i mam dla Państwa gorące newsy. Między innymi taki, że w tej ręce trzymałem smartfon za 9000 złotych. Na wstępie powiedziałem smartfon za 9000 złotych. Tak, miałem na myśli najnowszy produkt koreańskiego giganta zwanego potocznie Samsungiem. A produkt, który tyle kosztuje, to Galaxy? Nie, nie Galaxy. Samsung Galaxy Fold. Telefon, który rozkłada przed nami swoje skrzydła. Moje spotkanie z tym telefonem trwało kilka godzin, gdzie sam na sam miałem okazję przyjrzeć się bliżej, o co tyle zamieszania. Jesteście ciekawi? Trochę wam tego opowiem. Na początku warto by zacząć od pierwszego wrażenia, ale to jest totalnie nieistotne w tym materiale. Widziałem już ten telefon wcześniej, wy pewnie też go wcześniej widzieliście, dlatego dzisiaj skupimy się na tym, co mnie interesowało najbardziej i was pewnie też. I pewnie też jesteście tego ciekawi. Mam nadzieję. Jak się na tym telefonie gra? Wpierw kilka słów o samym urządzeniu. Galaxy Fold został wyposażony w 12 GB pamięci RAM, 512 GB pamięci wewnętrznej, a procesor, który znajdziemy w środku, to Snapdragon 855. Aparat, a raczej aparaty. Foldzik został wyposażony w te same szkła co Samsung Galaxy S10 Plus, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie będzie dokładnie robił zdjęcia, poszukajcie naszej recenzji S10 Plus na tabletowo. Tam będziecie mieli wszystko w skali od 1 do 1 i jak na dłoni. Wyświetlacz, a raczej zginany ekran. Tutaj producent chwali się tym, że to jest jeden z najlepszych ekranów, jaki kiedykolwiek został wyprodukowany przez Samsunga, a nazywa się Dynamic AMOLED Infinity Flex, który ma zapewnić niezłe efekty wizualne dzięki gamie kolorów HDR10+. No i to by było na tyle. Pora na multimedia i gry. Chociaż muszę przypomnieć, że Foldzik posiada dwa wyświetlacze. Mniejszy, na przedzie urządzenia, jest naprawdę mały. Ma dokładnie 4,6 cala, a ten duży jest duży. 7,3 cala. A jak się na tym gra? Czy można grać tylko na dużym ekranie, a co z małym? To są pytania, które sam sobie zadawałem przed przyjściem na premierę. Ale ważniejsze pytanie to chyba to, w co grałem i powiem wam, że miałem tam jedną perełkę. Tak czy inaczej, grałem w najnowsze Call of Duty, F1 Manager, Mario Kart i oraz perełkę Baldur's Gate 2. Klasyk. Kolejne pytanie, które sobie zadałem, to czy da się grać na tym małym, jak i na dużym ekranie. I wiecie co? Da się. I to jest genialne w tym urządzeniu. Bo to przykład. Tak wygląda Call of Duty na dużym ekranie, a teraz na małym.
F1 Manager, duży ekran i ponownie mały ekran. A teraz Baldur's Gate. Duży ekran. No i o to chodzi. Oraz Baldur na małym. I tak da się odpalić tę grę na małym ekranie, chociaż powiem wam, że ten interfejs raczej nie jest przystosowany do wyświetlacza, który ma lekko, no niecałe 5 cali, więc są pewne trudności. Ale tak, polecam. Granie na tym urządzeniu to coś takiego, co trzeba przeżyć samemu. A jak z Netflixem? Słuchajcie, żaden problem. Duży ekran, mały ekran, da się oglądać. Na sam koniec szybkie podsumowanie. Na małym ekranie produkcje odpalają się w formacie 16:9, a na dużym 3:4 albo 4:3 bardziej. Póki co tylko jedna gra skalowała mi się w czasie rzeczywistym, F1 Manager, reszta gier wymagała zrestartowania. Filmy skalują się w czasie rzeczywistym, to nie ma żadnych uwag, działa to wszystko bezbłędnie. A co powiem po tych kilku godzinach? Chcę więcej. Ja chcę więcej. Jestem strasznie ciekaw, jak wygląda granie na małym ekranie, a jak na dużym względem baterii. Jakie będą różnice? Czy jeżeli zostanie nam 10%, czy jesteśmy w stanie jeszcze, nie wiem, pół godziny grać na niecałym 5-calowym wyświetlaczu? I jedno mogę obiecać. Pełna recenzja Folda pojawi się na tabletowo, tak więc zostawcie suba, łapka w górę i do zobaczenia już czy to na stronie, czy na YouTubie. Nara! Ha! I tu was mam, bo jeszcze mały bonusik na koniec. Wszyscy myślą, że Fold ma tylko dwie pozycje. Rozłożona i złożona. A ja wam powiem, g***no prawda, jest jeszcze pozycja trzecia, taka półzłożona. I powiem wam, że w tej pozycji A czyta się fajnie materiały, przegląda internet, a przede wszystkim fajnie się gra w strzelanki. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.